Dzień dobry Państwu. Chciałem Państwu przekazać garść ogłoszeń noworocznych, przede wszystkim zaczynając od życzeń, żeby ten rok był dużo lepszy dla nas wszystkich niż poprzedni. A przechodząc do konkretów, chciałem powiedzieć, że w najbliższym czasie będą odbywać się streamy na dedykowanym do streamowania narzędziu, czyli Twitchu. Natomiast V O D z tych streamów albo jakieś wybrane najlepsze fragmenty będą umieszczane na YouTubie. Ponieważ takie filmiki jak ten z moim gadaniem, zapowiedzią, reklamą wrzucać w kółko na YouTube to byłoby na pewno niewygodne, no to informacje, zapowiedzi zbliżających się streamów, w tym z gośćmi z innych uczelni, którzy już wkrótce się pojawią, będą umieszczane na Facebooku i Discordzie, więc zachęcam Państwa do śledzenia. Linki znajdują się w opisie. No a ponieważ już się słyszymy, no to najbliższy stream będzie odbywał się czwartego stycznia, czyli jutro o godzinie dwudziestej z Among Us. Serdecznie Państwa zapraszam oraz później w czwartek siódmego stycznia również o godzinie dwudziestej. Do zobaczenia.